Kamil Maroń na dzień przed jubileuszowym M jeden, M jeden Challenge pięćdziesiąt, witam.
Cześć, witam wszystkich.
Bardzo napięte ważenie było, bardzo tak wpatrywaliście się mocno w siebie z, ze swoim rywalem. Powiedz, co, co wtedy czułeś?
Zawsze tak, tak robię na ważeniu. Chcę, chcę sprawdzić po prostu, jak rywal się zachowuje, jak patrzy mi w oczy. Czy można czasem coś wyczytać.
A właśnie co wyczytałeś jakby ze statystyk dotychczasowych walk Nikity Chistiakowa, który rekord ma inny niż na Sherdogu, jak to często bywa w przypadku rosyjskich zawodników?
Tak, Sherdog y, pokazuje tam jeden jeden rekord, ale on ma trzy jeden. O, widziałem dwie jego walki na internecie, dwie wygrane i obie przez techniki kończące, przez duszenia. Jest dynamicznym zawodnikiem, bardzo dobrze kopie. No i chyba tyle.
Walczysz w Sankt Petersburgu, Nikita właśnie jest z Sankt Petersburga. Czy to dodaje jakiejś takiej nutki ekscytacji dodatkowej, czy czegokolwiek, no bo jednak on walczy przed swoimi kolegami.
Znaczy nie, nie przeszkadza mi to w ogóle, że jest to w Sankt Petersburgu i że będzie miał tu więcej kibiców. Ja jestem dobrze przygotowany, przyjechałem tutaj wygrać tą walkę, nic nie przeszkadza mi to.
A jak ci się podoba dotychczas to, co tutaj widziałeś w Sankt Petersburgu, jak ci smakuje jedzenie, bo zdania są podzielone, to znaczy całkiem niezłe, ale każdy ma tam jakiś swój gust. Takie rzeczy tu są, których, których może nie być gdzie indziej.
Ja no, oczywiście miasto piękne w porównaniu do tego, w którym byłem ostatnio na M jeden w Orenburgu, to miasto jest dużo lepsze, ładniejsze, dużo turystów. Jedzenie w hotelu to dopiero dzisiaj pierwszy raz mogłem spróbować tego jedzenia tak dobrze, bo musiałem zbijać wagę, także, także nie mogłem sobie pojeść, a dzisiaj już spróbowałem, jest, jest naprawdę dobre.
No tak. Co powiesz o, o samej, o samym, samej klatko ringu, tak, tak zwany rage, jak to, jak to nazywają. Dobrze, dobrze ci się walczy, czy...
No, ostatnio wypadłem <laughs> w pierwszych minut, w pierwszych sekundach walki, ale tak, jest wszystko w porządku, dobrze się walczy.
A, a co do samych rękawic, bo też tutaj zawodnicy mówią, że one są tak dosyć twarde w porównaniu do, do rękawic, z jakich walczyli poprzednio.
Są twarde, ale dobrze się w nich walczy.
Mhm. Różnica wzrostu między tobą a, a Nikitą ewidentnie, no było ją widać. Czy to jest jakiś, uważasz, że to będzie twój atut w, w pojedynku?
No, różnica jest spora, jakieś pewnie z dziesięć centymetrów, jak nie lepiej. I myślę, że tak, no, większy zasięg ramion, będę wyższy, cięższy do trafienia pewnie.
Mhm.
Myślę, że to będzie atut. Muszę go wykorzystać.
Czy, czy fakt, że to jest pięćdziesiąta jubileuszowa gala jakoś dodaje tobie, no czy, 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 czy dodatkowo ciebie kręci może?
Znaczy każdą walkę traktuję tak samo. Każda walka jest dla mnie ważna, czy to jest pięćdziesiąta, czy czterdziesta dziewiąta.
Traktuję każdą na serio, poważnie i chcę wygrać każdą.
A na koniec mógłbyś powiedzieć, jak zaczęła się w ogóle twoja historia z, z M jeden Global, bo wielu zawodników tak naprawdę boi się tej Rosji z racji tego, że taka trochę wielka niewiadoma.
Czy nie ma się czego bać. Dobra organizacja, wszystko dopięte na ostatni guzik. Bardzo dobrze traktują zawodników.
A jak się zaczęła ta historia z M jeden? Dlaczego właśnie tutaj?
Czy zawdzięczam to Marcinowi Ostońskiemu i Łukaszowi Bosackiemu, to oni mi pomogli tam się dostać.
Mhm. Dobrze, w takim razie życzę powodzenia jutro. Czy jest jakiś taki scenariusz idealny, w którym chciałbyś, żeby ta walka się skończyła?
Trzeci, oczywiście chciałbym skończyć przed czasem, jak każdy chyba, ale no zobaczymy, czy się uda. Bardzo bym tego chciał.
Czy korzystając z okazji chciałbyś na koniec kogoś pozdrowić?
Tak, chciałbym złożyć życzenia urodzinowe mojej mamie, która dzisiaj obchodzi właśnie urodziny. Wszystkiego najlepszego, mamo, i podziękować mojemu sponsorowi za wsparcie firmie Extrans i chłopakom z No Problem.
Sponsorów. Dobra, dziękuję.
Dzięki.